Dzieciństwo imigranta jest inne niż normalnego dziecka.
Ten, kto nigdy nie doświadczył życia jako nielegalny imigrant w U S A, nigdy w pełni nie zrozumie horroru, jaki rząd U S A funduje ludziom bez papierów.
Wiele Polaków do tej pory no myślą, że Stany Zjednoczone to jest jakaś bajka, że to jest jakiś raj. Obudziłem się jednej nocy tak o pierwszej rano, bo już był czas wyjeżdżać. Byliśmy w takiej potężnej grupie ludzi, normalnie Meksycy, Latynoscy wszędzie i tylko ja i mama same biali. Musiałem odwrócić koszulkę na drugą stronę, bo miałem polskie napisy, żeby nikt się nie kapnął. Alkoholizm, a przemoc, pojechać do sądu, załatwić zakaz zbliżania się, no, bo groziła ojczymowi, że go tam zadźga.
Mamy?
To był styczeń w Chicago. Zimno, jak cholera i miałem auto, to będę w aucie spał. I no, wtedy miasto odebrało mi to auto. Trump, jak wszedł do władzy, to zwolnił dwadzieścia tysięcy pracowników imigracyjnych. Chodniki zaśmiecone igłami. Ludzie śpią w drzwiach, normalnie zajebani, tak. Nawet jeżeli jesteś w Stanach nielegalnie, na czarno i zarabiasz na czarno, chcą, żebyś dokładał do podatków, ale nic z tego nie czerpiesz. Moim zdaniem po prostu o to chodzi, że ludzie są wkurwieni, trzeba winę na kogoś zwalić, um, i globalnie faszyzm szczególnie ma takie, no, nowe życie.